Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Sponsorem programu jest Enduristan Polska. Sponsorem programu jest włoska kawa Don Caruso. Sponsorem programu producent bielizna termoaktywna Redline. Sponsorem programu jest marka Landi Renzo, samochodowe instalacje gazowe.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na, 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Jutro albo pojutrze muszę mój motocykl oddać do transportu. Jestem dogadana z firmą transportową, że zabiorą mi motocykl do Warszawy. Zabierają moje maleństwo. Moje maleństwo pojedzie tutaj. Oh shit! Ha, ha, ha.
To prosto stoi.
Nie no, prosto stoi, ale wiesz! Ha, ha. Pozdrowienia z gorącej Hiszpanii aktualnie. To już jest koniec mojej podróży. Zostało mi parę dni raptem. Łącznie spędziłam jakieś siedem tygodni w podróży, z czego miesiąc byłam w Maroko, pozostały czas musiałam tam dojechać. Niesamowite przeżycie, serio, ale jestem już tak zmęczona, że ostatnie dwa dni to spędziłam na plaży, opalając się. Ale tak sobie myślę, że trzeba czasem, trzeba odpocząć, zregenerować siły, ponieważ no nie da się cały czas tak podróżować. Musi być czas na reset i na nagrywanie. I, i tak to mniej więcej wygląda. Ja po prostu jestem w Hiszpanii teraz i mam ochotę po prostu się położyć, odpocząć i ewentualnie popracować na telefonie. No i niedługo wracam do Polski, raptem parę dni. Biorę samolot z Alicante, a motocykl transportuję do Warszawy. Najtańszy nocleg, jaki znalazłam, to jest piętnaście euro. I jest to po prostu namiot bez e, żadnej elektryczności, tak zwanej bez przewodu, który mi da elektryczność, bo zawsze mogę naładować sobie powerbanka w łazience chociażby. E, także płacę po prostu piętnaście euro za wodę i za, za miejsce na polu namiotowym, gdzie jest mega dużo ludzi. E, hejka, dzisiaj przede mną duże wyzwanie. Będę szukała noclegu na dziko. E, spałam trzy noce na kempingu.
Ale mi powiedzieli, co? No, dzisiaj sobota, więc nie możemy przedłużyć, bo, bo przecież przyjedzie tyle ludzi na ten kemping, że no nie mieli miejsca, mimo że widziałam tam od cholery miejsca. No dobra, no zarezerwowali, może przyjadą, nie wiem. Nieważne, ich sprawa. Ja natomiast e, dzisiaj mam wyzwanie, może znajdę spanie na dziko. Nie obiecuję, bo może być ciężko. E, nie, nie chcę, szczerze, to po prostu mi się nie chce rozkładać tego namiotu znowu. Jest tak gorąco, że wystarczy mi zwykła karimata i, i pójdę spać normalnie na plaży. Trzeba spróbować, raz się żyje. W końcu muszę tą noc gdzieś przekoczować, bo jutro jadę do Alicante i mam już tam hosta, także życzcie mi powodzenia. Szukamy miejsca na nocleg. Bardzo mnie przeraża ten cały offroad tutaj, dlatego idę najpierw z buta, bo znalazłam spoko miejscówę, ale muszę się przejechać i tak przejść się muszę i zobaczyć. Tutaj widzę, są opuszczone jakieś te, a tu jest jakaś posesja. To fajnie wygląda. A tu jest czyjeś mieszkanie. Hmm. No nie, tu lepiej nie będę ryzykować. Aczkolwiek, dobra, lecimy dalej. Mało czasu. Zaraz jest już i tak po zachodzie słońca, więc niedługo to nic nie zobaczę tutaj. Masakra. Zachciało się jej na darmowego noclegu. Idę, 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 a to jest, pokazuje mi drogę w tutaj. Chyba kiedyś była tu droga.
O, patrzcie. Droga. Cholera, mój kask. Aaa! To nie jest śmieszne w ogóle. Dobra, miejscowa znaleziona. Jest już ciemno. Zostało resztki słońca tam w oddali. Hu, jestem na polu <laughs> z drzewami oliwnymi. Ale wybrałam to miejsce tylko dlatego... A, hello? Hola! A? Cafe? No. Zostałam przyłapana przez jakąś panią starszą. Mam nadzieję, że nie zadzwoni po psy. No bo co tu robi taka laska w takim stroju? Motocykl schowałam, więc go nie widać. Chyba nie zadzwoni. Mam nadzieję, że nie zadzwoni. No cóż, nie mam za bardzo wyboru w tym momencie. Muszę ryzykować i zostać tutaj. I tyle. Może to jest ta baba... Tam był taki dom po drodze i może ona tam mieszka. Nie wiem. Ale była nieprzyjemna potem. Najpierw mi chciała zaproponować kafę. To zrozumiałam kafę. Zaczęła mówić po angielsku i była nieprzyjemna. Idziemy z powrotem.
Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Sponsorem programu jest Enduristan Polska. Sponsorem programu jest włoska kawa Don Caruso. Sponsorem programu producent bielizna termoaktywna Redline. Sponsorem programu jest marka Landi Renzo, samochodowe instalacje gazowe.
Proszę, z samego rana się spieszę. A jest godzina ósma trzydzieści, to jest dość późno. Ludzie normalnie wstają chyba, chociaż dzisiaj niedziela, więc nie słyszę dużo samochodów. Aczkolwiek wolę się zebrać. Motocykl tam ładnie stoi sobie. Nie patrzcie tego. Na stół proszę nie patrzeć. Tam jest, tam jest droga. Wolę się nie wychylać, bo wczoraj jak się wychyliłam, to jakaś pani tam szła. Proszę bardzo. Jakiś kontener. Dlatego było normalny podjazd. Bo tak normalnie to jest totalny off-road i trzeba uważać. Ale jakoś muszę sobie dawać radę z tym.
Rano to się wydaje, jakby to wcale nie było dobrze schowane. To jest taki barak. Boję się tam wychodzić, bo zaraz ktoś przyjdzie. I tu jest taka dróżka, taka offroadowa, mało uczęszczana się wydaje. Jeszcze nie, chyba nikt nie przeszedł od godziny, tak, od godziny rannej do dziewiątej. Dlatego zbieram się. Zawsze mi to długo się schodzi. No zobaczcie, jaki to jest, no po prostu pierdoliczek mały, no. Ale trzeba się zbierać, bo wolę, żeby mnie tu nie zauważyli. Przyznaję, że mogłam ten motocykl troszeczkę bardziej tu schować. I wtedy nie byłby na widoczności na drodze. Ale było już tak ciemno i próbowałam tu wykręcić. No nie jest łatwo z tym motocyklem, aczkolwiek dałam radę. Byłam tak zdeterminowana, że musiałam. Tysiąc prób wykręcania i było git. Trzeba ząbki umyć. Co chwilę się odwracam, czy przypadkiem ktoś nie idzie. Mam dobre schizy. Masakra. A, jeszcze szybki makijaż. O, o matko. Wszystko mi leci z rąk. No, kobieta musi się y, ogarnąć. My mamy troszeczkę bardziej skomplikowane. Wy to możecie umyć zęby i jedziecie, a ja muszę jeszcze ogarnąć tutaj twarz. Przynajmniej, przynajmniej tak trochę, no. Ja, ja ogólnie się mocno nie maluję, ale no... No, człowiek się omalował od razu lepiej. Także moje szykowanko, wszystko jest tak, jak powinno być. I co, zbieram się zaraz. Powiem szczerze, że fajne doświadczenie. I y, ta noc tych gwiazd piękny, bo <sighs> aczkolwiek y, też momentami się bałam, że jakieś zwierzę przyjdzie. Bo raczej, żeby ktoś mnie zobaczył tutaj, jakiś człowiek, to, to, to jest bardzo nikłe prawdopodobieństwo. Jest już godzina dziesiąta. Tak, jedziemy. Jest już godzina dziesiąta i e, żywej duszy tu nie słyszałam. Tam gdzieś tylko jakiś samochód przejeżdżał tym offroadem. Ale tam jest bardziej główna ulica. Tam wygląda tak, że tu idzie jakaś główna, główna ulica offroadowa, a tu A tutaj jest taka poboczna uliczka za tym kontenerem. Także e, fajnie, że fajne miejscówę znalazłam, no. Polecam. E, absolutnie e, nie miałam pomysłu, żeby e, spać na plaży, bo e, za to grozi duży mandat. E, nie wiem, może by to przeszło, może by to nie przeszło, może by mnie przyłapali, może nie. Wolę, stwierdziłam, że wolę ograniczyć ryzyko. E, ogólnie jechałam najpierw w takie miejsce, gdzie e, pisało free camping. E, co się okazało, to jest po prostu zwykły, e, zwykły parking. Dla, mo-, mogą te karawany tam sobie stanąć. E, ale jak się okazało, zapytałam się jakiegoś młodego chłopaka, który cokolwiek mówił po angielsku, bo e, w, mam wrażenie, że tutaj jest gorzej niż we Włoszech, jeżeli chodzi o e, mówienie po angielsku. E, I powiedział mi, że najpierw to ja muszę się udać do jakiegoś miejsca specjalnego w tej ich mieścinie, żeby mieć pozwolenie, żebym mogła spać tu ze swoim karawanem. Jest karawan i jest obok park. W parku jest wszystko, czyli jest gdzie się wykąpać, jest nawet basen, normalnie piknik można sobie zrobić, no wszystko jest. Tylko że park zamykają tam o którejś godzinie, no i możesz spać w swoim karawanie obok na parkingu. No, ja na betonie spać nie będę i nawet nie mogłabym tego zrobić, bo bym też pewnie dostała mandat. Dodatkowym utrudnieniem jest to, że trzeba jakieś pozwolenie mieć. No. Pff. Hiszpania, serio? To jest, to jest, to jest straszne. Dlaczego tak utrudniacie ludziom życie? Ja nie rozumiem tego. Ja wiem, że trzeba zarobić, ekonomia i tak dalej, ale no kurczę. Okej, no na plaży mogę zrozumieć. Mogę. Ale jeżeli robicie miejsce tak zwane free, to jeszcze dodatkowe jakieś pozwolenia trzeba mieć. A co jak ktoś jedzie, nie wiem, jest w podróży wiele godzin tym swoim karawanem i stwierdza, o, free parking. I nagle się okazuje, że nie powinieneś tu stać, bo i tak możesz dostać mandat, nawet jak pisze free parking, bo musisz zadeklarować to tam pewnie do godziny którejś tam w mieścinie. No ja byłam tam około godziny dwudziestej, to już mi powiedzieli, że dawno zamknięte, więc... A ja, a ja mówię, pokazuję, że jestem motocyklem, oni tylko, to nie jest dobry pomysł. W Alicante muszę być między godziną piętnastą a siedemnastą. Będę miała swojego hosta ostatniego. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Eee, tak. Tak. Czuję, że będzie w porządku. Już koniec złych doświadczeń na couchsurfingu.
Będzie dobrze. I w-, za jutro albo pojutrze muszę mój motocykl oddać do transportu. Jestem dogadana z firmą transportową, że zabiorą mi motocykl do Warszawy. No, a ja sobie polecę i zaoszczędzę w ten sposób trochę pieniążków. Chociaż tylko trochę, bo i tak wszystko, te loty, ten transport to i tak jest mega drogie. Już wszystko jest pięknie zebrane i czas, czas ruszać, bo ta babcia się tam kręci. Wczoraj spotkałam na drodze jedną babcię, co tu mieszka niedaleko w jakiejś szopce. I teraz jak szłam na zwiady, e, zobaczyć tą drogę, to widziałam, że idzie. Tak wolno szła, że raczej mnie nie zobaczyła, a ja jeszcze musiałam czekać z pięć minut, zanim tu dojdzie. Cii, czas ruszać dalej. Jedziemy. Jest godzina jedenasta trzydzieści, a wstałam o ósmej. Ewidentnie mi się dzisiaj nie spieszy. Zaraz zobaczycie, jaki piękny offroad tu mam. Mam nadzieję, że tej babci nie będzie.
Na szczęście jestem już zatankowana. Wczoraj miałam dwie stacje zamknięte po drodze, więc no właśnie. Moi drodzy Państwo, dzisiaj jedziemy do Alicante, ale nie mogę się spieszyć, bo muszę tam być na godzinę piętnastą do siedemnastej. Mhm. W ogóle sprawdzę, bo może się okaże, że już to jest tak daleko, że już muszę jechać. Tak może być. Tak się grzebałam z tym zbieraniem, że trzysta czterdzieści kilometrów przede mną, dam radę. Czyli idealnie się zebrałam z, z tego pola. A ja myślałam, że nie, no jak wstanę o ósmej, to... To co ja będę robić tyle czasu, żeby być na piętnastą tam? A teraz mam tak, jakieś trzy godziny ponad drogi, jest godzina dwunasta prawie. Idealnie. Zabierają moje maleństwo. Moje maleństwo pojedzie tutaj. Prosto do Polski. Czy ja mogę się tym przejechać?
Niestety.
No weź! Ej, na pasażerze. No weź, takie kółeczko strzelimy. No co ty gadasz?
I, i tak mało, bardzo mało jest paliwo, wiesz, i się boję, że zaraz i tak nic z tego nie będzie.
A, szkoda. Proszę, nie przewróć się, bo będę miała zawał serca. Więcej gazu. A ty to w poprzek kładziesz? I need... Yeah, yeah, it will take. Okej, bye. Dostałam zawału. Naprawdę dostałam zawału. Zobaczcie, jak ten motocykl jest pochylony. Masakra. Moje serce bije trzy razy szybciej. Bye, bye. Oh shit.
Ha, ha, ha.
To prosto stoi.
Nie no, prosto stoi, ale wiesz.
Nie, to idzie trochę do góry jeszcze, do dołu jeszcze.
E, a ile będziesz jeszcze tu kładł motocykli?
To jest żadny teraz.
Co?
To żadny. Chwilowo żadny.
A, okej. A do Polski będzie tak samo, czy go przy...
E, w Polsce mam chyba dwa albo trzy motory, wiesz? Dwa mam na pewno.
Ale y, czy go przeniesiesz w jakieś inne miejsce?
A tak, tak, mówię ci, teraz jadę, rozładuję tego i będzie stał tam parę dni, no nie?
A.
Trzy, cztery dni.
Dobra.
Potem wracam, to załaduję do Polski.
Okej. Bye bye. Oh my god, bye bye, baby. Shit, you, you ruined my video. Fuck! <laughs> Bye! Come back! Okay, bye.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu, wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.